Kara, nie Kara mi się myli z Detroit. Sara jest tutaj dzieckiem, jest widać bardzo, ma dobre serce. Chciała, żeby tutaj się zatrzymali, no ale mogli być już zainfekowani, co nie? Więc lepiej nie ryzykować.
Ten sam cholerny pomysł.
<laughs> Możesz się nie odzywać jakiś czas.
Może moglibyśmy się cofnąć.
No mogę, mogę. Ale aż tak głośno?
Mać.
Mój głos?
Zawracaj. Tommy! Tommy!
Ja pierdolę.
<laughs> Dobrze.
Co to kurwa było, widziałeś?
Będę cicho.
Tak, widziałem.
Boże.
Skrę skręć tutaj.
Może sami poprowadzicie tego live'a?
Nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie.
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się. Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Ale to było dobre.
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Nie, no ja nie, nie odczuwam tego jako obrazę.
Jedź!
No, posłuchajcie też trochę gry.
Uważaj!
Trochę ciszej będę mówił.
Hej. Hej!
No jak widzicie,